Kierunki studiów w pytaniach i odpowiedziach.
Etnofilologię.
O czym są te studia?
Etnofilologia to studia językoznawcze i kulturowe związane z językami mniejszości, gwarami i dialektami oraz dziedzictwem etnograficznym. Etnofilologia obejmuje zatem wiedzę o takich językach i etnolektach jak kaszubski, śląska godka, łemkowski.
Jak znaleźć uczelnię, która prowadzi te studia i gdzie szukać dodatkowych informacji?
Odwiedź studia.pl. Tam z łatwością znajdziesz listę uczelni wraz z linkami prowadzącymi do ich stron oraz szczegółowy opis studiów.
Jakie cechy charakteru mogą pomóc w studiowaniu i późniejszej pracy zawodowej?
Do tych cech z pewnością należą dociekliwość, pasja do języków, zamiłowanie do folkloru, determinacja, talent filologiczny, upór.
Czego można się nauczyć na tych studiach?
Zdobędziesz wiele umiejętności, takich jak porozumiewanie się w danym języku, gwarze, dialekcie, tworzenie tekstów w danym języku, gwarze, dialekcie, zastosowanie wiedzy filologicznej do pracy naukowej, rekonstrukcja historyczna danego języka, gwary, dialektu, redagowanie tekstów w języku danej kultury.
Jakie przedmioty można odnaleźć w planie zajęć?
Choć są różnice między uczelniami, zwykle można się spodziewać przedmiotów takich jak praktyczna nauka języka, gwary, dialektu, historia języka, gwary, dialektu, fonetyka, literatura regionalna, etnografia.
O czym są projekty dyplomowe?
Możliwości jest bez liku. Jako przykładowe tematy można wymienić następujące. Przesiedlenia z Kresów Wschodnich na tereny Dolnego Śląska do wsi Stare Bogaczowice. Literatura kaszubska XX wieku. Neologizmy w dyskursie nowych mediów w języku kaszubskim. Gwara, godka, język, śląska tożsamość językowa w mediach elektronicznych.
Jakie perspektywy ma przed sobą absolwent tych studiów?
Wiadomo, że można robić wiele rzeczy. Gdy ludzie szukają pracy w zawodzie, bardzo często wybierają zatrudnienie w szkole jako nauczyciel języka mniejszości, pracę w redakcjach słowników, pracę w wydawnictwach regionalnych, pełnienie funkcji publicysty, zatrudnienie w instytucjach kultury i oświaty.
Jakie wynagrodzenia osiągają absolwenci tych studiów?
Rynek pracy jest bardzo zmienny. Wynagrodzenia kształtują się w zależności od zapotrzebowania na pracę w danym zawodzie. Najbardziej aktualne informacje znajdziesz w serwisie praca.studia.pl.
Co zrobić, aby regularnie otrzymywać ciekawe informacje o życiu studenckim, efektywnym studiowaniu i innych kierunkach studiów?
Subskrybuj kanał StudiaPL i koniecznie kliknij na dzwonek, aby nie przegapić żadnej nowości.
Co myślisz o tym kierunku? Daj znać w komentarzu.